Witajcie czołgiści, z tej strony WillFey21. Dzisiaj zaprezentuję Wam bitewkę chińskim czołgiem ciężkim 8 tieru Premium, czyli Glacial 112. Pojazd jest do wygrania w obecnym evencie, tak samo jak Blaze WZ. Na samym starcie mogę Wam powiedzieć, że Glaciala zdecydowanie bardziej polecam. Mapka Canyon, losowanie na topce. Była to moja pierwsza bitwa tym Chińczykiem. Kamuflaż jest tutaj rewelacyjny. Bardzo mi się podoba. Nie musimy płacić za niego co bitwę, bo już jest automatycznie tutaj nałożony. Zaleta na pewno to jego mobilność. Jak na czołg ciężki, pojazd naprawdę bardzo dobrze się rusza. Największa jego wada to chyba depresja działa. Depresja działa jest tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo słaba. No ale mamy za to tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry pancerz. Pewnie część z Was widziała już mój film z tym pojazdem, jak tam masę pocisków po prostu odbijałem jak szalony. Działo nie jest jakieś tragiczne. Na goldzie mamy już naprawdę sporą penetrację, na apekach niestety słabiutko, bo tylko 175. Rozrzut działa i czas skupiania pozostaje wiele do życzenia, ale i tak tragedii nie ma. Jak wiadomo, magia WOTA. Także na razie sobie pojechałem na środek, żeby zobaczyć, co ten pancerz potrafi odbić. No niestety zbyt wielu przeciwników nie chciało we mnie strzelać. Tutaj Ru próbował mnie przebić, nie udało mu się na szczęście. Jak widzieliście, no pojazd jest naprawdę mobilny. Mamy tutaj tak, mobilność i pancerz. To są według mnie dwie chyba najważniejsze rzeczy. Jeżeli mamy już te dwie rzeczy, to naprawdę jesteśmy w stanie zdziałać cuda na polach walki gry World of Tanks Blitz. W ogóle nie chciałem w tej bitwie strzelać z hitów, bo po prostu chciałem zobaczyć, ile ten pojazd jest w stanie zarobić bez używania złotej amunicji. No niestety dwa strzały Wisa i dwa strzały nieudane. Można też powiedzieć, że często pada skład amunicyjny w tym czołgu, że często przeciwnik nam po prostu go uszkadza. Przez to naprawdę najlepiej wozić tutaj dwie naprawiaczki. Bo naprawdę Amorak jest tutaj podatny. 3-3. Ja już jestem naprawdę mocno obity. Jeszcze teraz ten Tiger 1. Tiger 1 jest papierowy, także tutaj nie było większych problemów. Tutaj uciekam przed FCM-em. Chciałem dobić właśnie Panterę. Jak widzicie, ma już poniżej 100 HP, także przeładowałem na pocisk odłamkowo burzący i niszczę drugi czołg. Bitwa już jest raczej wygrana. No i jeszcze IS-6 ma trochę HP. Ale tutaj się nie martwiłem. Najpierw chciałem trafić tego FCM-a, niestety mi tutaj uciekł. No i jest IS-6. Jak widzicie, z tą penetracją ciężko będzie się grało na dziewiątych tierach. Jak rzuci na dziewiątki, to po prostu trzeba ładować golda. Nie ma zmiłuj się, naprawdę 175 penetracji to nie jest coś rewelacyjnego, wręcz naprawdę jest to bardzo słaby wynik. Miałem strzelać w ISA 6, ale jak widzieliście, strzeliłem w FCM-a, ponieważ jest mobilniejszy, a IS-6 i tak by mi nie uciekł i zobaczcie, właśnie go niszczę. No niestety, sojusznicy zajęli bazę i nie mam przyjemności zrobić specjalisty. Także bitwa naprawdę bardzo łatwa i zobaczcie na zarobek. Za 4100 uszkodzeń zarobiłem 90 ponad tysięcy kredytów na czysto, czyli wynik naprawdę bardzo dobry. Pojazd zarabia, jest to jego naprawdę bardzo wielka zaleta. Oczywiście jak rzuci na dziewiąte tiery, to musimy bić złotem. No ale wiecie, na tym polega właśnie system zarabiania kredytów w grze World of Tanks Blitz. Nie można po prostu zarabiać cały czas kokosów. Jak rzuci nas na topie i będą miękkie pojazdy, to AP pociski na pewno nam wystarczą i przez to będziemy zarabiać naprawdę całkiem niezłe sumki. Do tego Glacial 112 przynosi naprawdę sporo frajdy, tak jak mówiłem, pancerz plus mobilność naprawdę robią swoje. Także jeżeli nie wiecie, co wybrać, Glaciala 112 czy Blaze'a WZ, zdecydowanie bardziej polecam Wam właśnie Glaciala. I to było na tyle. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!